Filip, Aga, moje gratulacje. Kolejna czterdziestka na waszym koncie i to jeszcze trochę zasługa twojego taty, bo dzisiaj byliście we trójkę na parkiecie.
Trochę? By nie on, nie, był, nie byłoby mnie w ogóle.
<laughs> To duża zasługa.
To bardzo duża zasługa mojego taty, że to się wydarzyło.
Tak, ale chodzi mi ogólnie o ten taniec, on był naprawdę wspaniały. Komentarze są e, również e, bardzo na tak, jeśli chodzi o ten wasz występ. Jak wy się po nim czujecie?
Miło.
Miło, tak. Wiesz, już trochę emocje opadły, nie? Bo, bo te największe emocje są podczas tańca i tuż po.
Mhm.
I były bardzo mocne, bardzo silne, dużo, dużo przeżyć, dużo wzruszeń. Fajnie móc to przeżyć.
Ja zaryzykuję stwierdzenie, że dzisiaj odebrałem kryształową kulę.
Fajnie.
Wspaniałe, wspaniałe stwierdzenie. Agnieszka, jak ci się trenowało Filipa i jego e, tatę? Bo miałaś też trochę podwójne zadanie.
A, i podwójną moc na sali treningowej. Tak, z gurłaczem mam śmiesznie, z dwoma gurłaczami było dwa razy śmieszniej. Podwoiła się również ambicja, pracowitość i, i, i taka fajna, dobra energia. Oni są jeszcze razem, to już w ogóle, co to jest za kombo. To był super tydzień. To, to ja dzisiaj czuję, że to był ogromny zaszczyt móc to dla nich zrobić i, i uczestniczyć w tym jeszcze.
Ja się zastanawiam, czy po takim odcinku ta czterdziestka w ogóle coś znaczy, czy nawet jakby jej nie było, to, to i tak byś w głowie miał, że ona jest.
Czy czterdziestka coś znaczy?
Mhm.
Tak, ale jakże niewiele. To w ogóle nie jest...
Okej.
W ogóle my nie patrzymy na te punkty trochę. My po prostu skupiamy się na tym, żeby dać ludziom to, co staramy się jak najlepiej wypracować.
Mhm.
I jeżeli to jest docenione jeszcze przez jurorów, no to jest to wartość jakaś zawsze dodana. Ale ja mówię, dla mnie po prostu kryształową kulą dzisiaj było zatańczyć z tatą i to, w jaki sposób tata mnie utwierdził, to jaki gest wykonał do mamy, to jak on potrafi kochać, to, to po prostu utwierdziło mnie, jak, jak wielki wpływ miał na fundament, który mam w sobie, który pomaga mi w trudnych chwilach, który pomaga mi w sukcesach.
Mhm.
No, no świetnie, że kurde miałem faceta, który nauczył mnie obierać dobrą drogę. No, no to jest po prostu genialne.
Filip, ty również jesteś ojcem. Jakie wartości chcesz przekazać twoim e, synom, e, które przekazał ci tata?
Podobne. Podobne, no. Ja bym chciał, żeby moi synowie... Hmm. Rodzicielstwo to nie jest y, y, rzecz, w której rodzic na każdym etapie bycia rodzicem jest mądry i zna odpowiedzi na wszystkie pytania.
Ja bym chciał, żeby moi synowie byli dobrymi ludźmi. Żeby byli dobrymi ludźmi, żeby szukali miłości i żeby pamiętali, że trzeba jej szukać. Bo mi się wydaje, że to jest, to, to jest najważniejszy ratunek, kiedy naprawdę ziemia zaczyna drżeć i, i albo, albo idzie jakiś sztorm. I chciałbym, żeby byli prawdziwi, żeby nic nie ściemniali, żeby nie, żeby nie musieli kłamać, żeby nie musieli lawirować, żeby nie musieli manipulować ludźmi, żeby nie, nie robili w ogóle tego. Nawet nie, nie musieli, tylko po prostu tego nie robili. Chciałbym, żeby byli dobrzy dla innych i dla siebie.
Ostatnie pytanie. W filmiku I N G właśnie nie mieliśmy okazji zobaczyć twoich dzieci. Czy to jest ze względu na to, że tak bardzo strzeżecie ich prywatności?
Tak. No, ja dzieci nie będę pchał do show-biznesu, póki one są nieświadome. Dzieciństwo jest od tego, żeby było piękne, beztroskie, dobre, bezpieczne. A to bezpieczeństwo mają zapewnić rodzice. Ja sam, będąc tutaj, były takie chwile, zaryzykuję stwierdzenie, ja mam nadzieję, że już nie będzie, ale były tu takie chwile, w których ja się czułem niebezpiecznie, mając trzydzieści pięć lat na karku. Więc jakbym wepchnął w to jeszcze moje dzieci, nie, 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 nie. Zupełnie nie mój klimat. Nie, ja tak nie działam. E, poza tym to jest jedna rzecz. Druga rzecz, ja mam, moje dzieci są małe. Mój syn starszy ma cztery lata, mój y, młodszy syn ma rok. One nawet z tymi decybelami sobie nie poradzą, które tutaj są. To, a już nie mówię o całych tych lampach, kamerach, ludziach, pytaniach, kolorach.
Dużo bodźców.
Yy, bardzo za dużo bodźców. Nie, nie, nie. Spoko. Dojrzeją, wybiorą sobie. Mam zdolne dzieci. Wierzę, że jak taniec z gwiazdami przetrwa, to nie jeden syn tu zatańczy mu jeszcze.
No, ten starszy na pewno zaśpiewa.
No.
O, taki ma talent?
Ma potencjał artystyczny duży.
Kochani, dziękuję wam pięknie za rozmowę. Pięknie to podsumowałeś, Filip. Trzymamy kciuki za ten intensywny tydzień, za treningi i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. I czy ważne, czy nieważne, ale może czterdziestka kolejna wpadnie.
O, tak, chociaż bardziej od czterdziestki miłym akcentem na docenienie naszej pracy byłyby głosy. Więc jeżeli lubicie, to możecie nas tak wesprzeć.
Głosy i tak, no i te dobre słowa. Te dobre słowa, które do nas płyną, za które bardzo dziękujemy, bo to nas, to nas naprawdę tak niesie.
Ojej, to to w ogóle jest. Unosi, tak?
Tak, bo to jest tak, że te tygodnie naprawdę nie są łatwe. Tych treningów jest dużo i jest ich coraz więcej z tygodnia na tydzień. A też teraz w tym tygodniu przed nami naprawdę trudne zadanie. <laughs> Więc tym bardziej ślijcie wszystko to, co dobre, to nam bardzo pomaga.
Mhm. O, jest. Mhm. Przyda się.